Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się prawdziwą legendą, czyli samochodem Gaz Wołga dwadzieścia cztery. Jest to kolejny z samochodów z moich zasobów, aczkolwiek jest to samochód, który trafia w program sprzedażowy, czyli Kuźnia Klasyków. E, samochód będzie wkrótce dostępny po dopełnieniu wszystkich potrzebnych formalności do jego sprzedania. E, czy właściwym będzie powiedzenie, że będziemy się tutaj podpierać głównie na walorach stylistycznych tego pojazdu? Nie, ponieważ w życiu prawdziwego mężczyzny liczą się, a przynajmniej powinny się liczyć trzy elementy, a mianowicie mocny alkohol, piękne samochody i szybkie kobiety. Dzisiaj zajmiemy się natomiast pięknymi samochodami. Co do Wołgi, może nie jest to sam szczyt szczytów, jeżeli chodzi o technikę, natomiast wartym pochylenia jest się tutaj jego design. Ogrom pojazdu, który był wtedy limuzyną klasy średniej, trudną w dzisiejszych czasach do porównania do innych samochodów, ponieważ przekładając na dzisiejsze, nie mamy tutaj do czynienia z samochodem pokroju B M W pięć. Nie mamy tutaj do czynienia z pokrojem B M W siedem, ponieważ jest to samochód gdzieś po środku. Odnosząc się do samochodów typu Mercedes, to nie jest ani E-klasa, ani S-klasa. To jest coś zawsze po środku. Idąc w stronę Amerykańców, to też nie jest nic w stronę, powiedzmy, Lincolna mm, Town Cara. E, Wołga była samochodem głównie przeznaczonym dla dyrektorów fabryk. Oczywiście dyrektorzy fabryk tymi samochodami osobiście nie kierowali. Mieli do tego zawsze przydzielonego kierowcę. E, z chwilą, kiedy te samochody zużywały się, owszem, trafiały dość popularnie na taksówki. W Polsce natomiast w Związku Radzieckim, a także w paru krajach satelickich, były to samochody, które od początku trafiały do użytku pod przedsiębiorstwa państwowe, taksówkowe, z racji na to, że w środku mieliśmy przestrzeni na szerokość około półtora metra, co jest imponującym wynikiem nawet dzisiaj. A także nawet w wersji sedan mogliśmy dorwać samochód przeznaczony do przewozu sześciu osób. Występowały również wersje kombi, które wtedy mogły mieć już aż osiem miejsc siedzących. Mamy tutaj przed sobą samochód z siedemdziesiątego ósmego roku. Wołga Gaz dwadzieścia cztery była produkowana od siedemdziesiątego roku. Także myślę, że tutaj wzornictwo Sowietów poszło w stronę e, Amerykanów. Duży chromowany grill, Duża maska. Elementy takie jakby chociaż znaczniki. Z boku Wołga, z tyłu Wołga w wersjach eksportowych pisane normalnie alfabetem łacińskim przez V jako Wolga. Głupie detale. Zabezpieczenie zamków drzwiowych, chromowane klamki, masywne drzwi i przede wszystkim ten dźwięk, który nie znikł po ponad czterdziestu latach. Oświetlenie wejściowe, które w wersjach po liftingu po osiemdziesiątym piątym roku niestety nam znikły, lecz po osiemdziesiątym piątym roku wiele elementów ciekawych nam znikło, takich jak chociażby nawet grill chromowany, który został zastąpiony grillem plastikowym. Oczywiście, jak na samym początku wspomnieliśmy, jest to samochód bardziej dla równiejszych, aniżeli równych, także obok mamy samochód Skoda S sto, która już uczestniczyła w naszym programie. Widać tutaj definitywną różnicę, jeżeli chodzi o wielkość samego samochodu, ponieważ w Wołdze sama wielkość to jest niespełna cztery przecinek osiem długości, natomiast w Skodzie cztery przecinek dwa. Ma to przełożenie oczywiście na samo miejsce, chociażby w bagażniku. Tu jest tyle miejsca, że sam dyrektor, jadąc na jakieś wczasy, mógł się swobodnie upakować, a także jego małżonka. Do tego dodając, że jesteśmy w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, to większość rodzin była w formacie dwa plus dwa, a jak wiemy, dzieciaki trudno jest upakować. Co do miejsca z tyłu. Miejsca z tyłu jest naprawdę bardzo dużo. Mamy oczywiście też popielniczki. Cały czas jesteśmy w okresie, kiedy palenie było niezwykle popularne, ale sama kanapa, o ile chwaliłem się, że w Skodzie jest niezwykle miękka, o tyle tutaj, no to ona nas pożera. Jest niezwykle miękka. Dla przypomnienia, w Skodzie Dla przypomnienia, w Skodzie tego miejsca nie jest zbyt wiele, jest wystarczająco, tak jak ostatnio wspomniałem, no ale to jest po prostu takie optimum. Przód to prawdziwy szał. Pamiętajmy o tym, że mogliśmy dostać samochód, który miał kanapę trzyosobową, więc z przodu mogły swobodnie podróżować trzy osoby. Nie zabrakło takich elementów jak chociażby nawet zapalniczka, nawiewy na nogi, na szybę, czy też wprost na kierowcę i pasażerów. Co do samych silników w Wołdze Gaz dwadzieścia cztery, podstawową jednostką była jednostka czterocylindrowa, czterosuwowa o pojemności dwa przecinek cztery litra, generująca dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Występowała jeszcze jednostka w układzie V, ale była to jednostka niezwykle rzadka w tym samochodzie. Samochód wtedy generował około dwieście koni mechanicznych, ale był niezwykle ciężki w prowadzeniu przez jednostkę, która ważyła około dwieście kilogramów więcej względem swojego brata Z M Z, który znajduje się tutaj, czyli tym dwa przecinek cztery litra. Co do samej jednostki napędowej, o której możemy porozmawiać, o tej najsłabszej dziewięćdziesięciopięciokonnej. W normalnym ruchu nie czuć, że temu pojazdowi cokolwiek brakuje. Zwarcie zbiera się ze świateł, reaguje dość szybko na gaz. Ale przy tym wszystkim jest on niezwykle elastyczny. Właściwie przy skrzyniach czterobiegowych większość wzniesień pokonujemy bez redukcji na czwartym biegu.
Względem silników tych w układzie V występowały one w służbach głównie w Rosji. Służyły one do konwojowania defilad, w których uczestniczyli najwyżsi w Związku Sowieckim, a co szczęśliwcy mogli takimi samochodami poje-, poruszać się służbowo w organach K G B. Idąc dalej w stronę zawieszenia, mamy tutaj do czynienia z tyłu z sztywnym mostem, zawieszeniem resorami piórowymi, z przodu amortyzatory oraz sprężyny śrubowe. Samochód Gaz Wołga nie jest mistrzem w pokonywaniu zakrętów. Trzeba nieźle się napocić, żeby tym samochodem jakkolwiek szybciej jechać w zakrętach. Można by to postrzegać jako wadę, ale z drugiej zaś strony trzeba zdać sobie sprawę z tego, że ten samochód nie był projektowany po to, ażeby być szybkim na drogach. Warto sobie przypomnieć, jak jeszcze około pięćdziesięciu lat temu wyglądały drogi w Związku Radzieckim, a także w większości krajów socjalistycznych. To był samochód, który miał dojechać praktycznie wszędzie. Miał dojechać on polnymi drogami kiepskiej jakości. Nie tylko w lato, lecz także i na jesieni, kiedy były zmożone opady deszczu, i na wiosnę, kiedy występowały roztopy. I w tej roli sprawdzał się on delikatnie. Miał komfortowo przewieźć pasażerów z tyłu, bez ich dyskomfortu na drogach dziurawych, co wychodzi mu wręcz rewelacyjnie. Jadąc Wołgą nie czuć praktycznie bowiem żadnych nierówności występujących na drogach. W dzisiejszych czasach oznacza tylko tyle to, że nie trzeba zwalniać do progów zwalniających, tylko można je swobodnie przejeżdżać i właściwie można ich w ogóle nie poczuć. Słowem podsumowania, jeżeli ktoś czepia się usilnie spasowania elementów, chociażby Wołgi, to ja mu zadam pytanie, kiedy ostatnio oglądał nowe samochody. Bo przecież w krajach kapitalistycznych, gdzie stawiamy na pieniądz, spasowanie też bywa dosyć podłe. Nie można się tego czepiać w żaden sposób, ponieważ jeżeli chcemy to zauważyć, musimy się nad tym pochylić. Druga rzecz, jeżeli ktoś tylko negatywnie ocenia pewne samochody, no cóż, jeżeli ktoś jest miłośnikiem jednej marki, a nie daj Bóg jednego modelu, to skąd może czerpać porównania, co może być dobre, a co może być złe? Z drugiej strony kojarzy mi się to w sposób prosty, tak jak z kobietą. Jeżeli ożenimy się z pierwszą lepszą, To skąd mamy wiedzieć, że ona jest właściwa? Podsumowując Wołgę, na pewno uznaję, że jest to samochód, który jest stworzony w idealny sposób do tego, do czego był przeznaczony, czyli do wygodnego przemieszczania się po kiepskiej jakości dróg. Jest to na pewno samochód warty zainteresowania w świecie krajów socjalistycznych, w których większość osób jeździła małymi Fiatami, Syrenami, Trabantami, e, Zazami, czyli popularnymi Zaporożcami, a właściwie tylko nieliczni mogli sobie pozwolić na coś lepszego.